Dzień dobry Państwu, Rafał Błoch, Polska, witamy serdecznie. Jesteśmy na wernisażu fotografii artystycznej. Są członkowie, jest fajnie i tutaj oceniamy wszyscy wraz z, z, z moim teamem, e, oceniamy pracę i zaraz będziemy pokazywać, o co tutaj właściwie w tym wszystkim chodzi. Jako pierwsza, najciekawsza praca zafascynowała nas praca Roberta Tarczyńskiego, która jest, proszę Państwa, zrobiona na żywym srebrze. Fu, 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 proszę spojrzeć, jak to się mieni, jak to się mieni. To jest chyba jakiś kwiat, albo nie wiem co. Przypomina oczywiście e, sukienkę jakiejś kobiety. Ktoś mi tu po- powiedział, że fajnie by było, gdyby tu była jakaś kobieta wklejona, ale wydaje mi się, że nie, że to jest domyślnie sukienka kobiety i to jest fajna praca, dosyć ciekawa. Nie wiem, jak jest zrobiona, jaką techniką, ale nie chcę wiedzieć. Witold Molenda. Podoba mi się, na plus, oceniam. Bardzo mi się podoba Urszula Sobieszek. Urszula Sobieszek, bardzo ładna praca, chociaż wydaje mi się, że w cyjanotypii i troszkę przycięta góra i delikatnie kwadrat byłoby dużo lepiej. Konstruktywna krytyka, Rafał Błoch, Polska, dziękuję. Tutaj Jacek Migdał, bardzo fajnie, ale troszkę inaczej kontrasty yy, i wtedy by był mocniejszy ten przekaz. W chwili obecnej fajne treścią zdjęcia, ale za mało to jest uwydatnione. Dominik Lik, bardzo ładnie. Ten dzięcioł ma jakiegoś robala tu złapał. Podoba mi się to, że złapał tego dzięcioła, kiedy ma tego robala. Bardzo zaciekawiła mnie praca Mariusz Jędraszczyk, dwie fotografie. Troszkę bym skorygował, wyprostowałbym ten kadr i zrobił w czarno-bieli. Wtedy by to fajnie, fajnie konweniowało ze sobą. E, tutaj dalej, tu nawet ciekawie ten Franciszek Kluczyński. Te cycuszki mnie zainspirowały. Ten piesek też fajnie tutaj próbuje osikać ten fotel albo kończy sikanie. No nie wiem, nie wiem, sam nie wiem. Tu bardzo fajna praca Marek Korczak-Idziński. Bardzo fajna praca, ciekawie pokazana. Troszkę inaczej bym to zrobił, <laughs> ale y, ogólnie temat fajny i podoba mi się to. W międzyczasie zapytajmy postronnych obserwatorów, co Państwo myślą o tej wystawie. Tak.
Dopiero tu przyszedłem, więc ja tak niewiele jeszcze widziałem i ja się ogólnie nie znam, ale ja się wypowiem. Ja lubię fotografię, ale lubię taką fotografię, wie pan, najczęściej z wycieczek.
Aktową z wycieczek integracyjnych.
Z wycieczek też.
Też. <laughs> Rozumiem. No, rozumiem, też lubimy takie rzeczy. Dziękuję. Jest telewizja, są wywiady, są autorzy.
No, jest bardzo fajnie, bardzo fajnie. Obserwujemy, proszę Państwa, właśnie wywiad z modelką, która kiedyś nie była aktową, a teraz, o dziwo, dowiedziałem się, że jednak jest aktową.
Że ja jestem niby modelką aktową? Nie wiedziałem o tym.
Pan będzie... E, proszę Państwa, Prze, e, Przemysław, powiedz, co o tym myślisz, bo zainteresowało mnie to bardzo. Jest to dość ciekawe.
Trochę, trochę bardzo dziwne. Trochę Salvador Dali, trochę nie wiadomo co. Myślę, że to są schody po prostu uchwycone od dołu. Tu mamy sufit i po prostu, o, na tą fotografię trzeba tak patrzeć. Od dołu.
Ale bardzo fajnie pokazana.
Tak, tak.
Ciekawe zdjęcie.
Tak, tak. Zwłaszcza, że no ja lubię takie industrialne klimaty, a jak jest jeszcze drewno się pojawia, to już w ogóle fajnie. Dla mnie człowiek musi się pojawiać na zdjęciach, tutaj trochę go brakuje, no jest w małej tutaj postaci, jako, jako taka mała...
Inwestycja.
Tak.
Bardzo mi się podoba ta opinia. Przemysław K. jest jednym z lepszych koneserów. Właściwie teraz stałem się taki artystyczny.
Tak, tak, tak.
Nie, e, nic się nie stało, proszę Państwa, to, to tylko upadł kubeczek <laughs> po herbatce. <laughs> E, ty, szal mi dodaje chyba jakiegoś takiego uroku artystycznego, nie?
Tak, tak.
Która jeszcze praca cię urzekła najbardziej, najbardziej, która cię urzekła?
Tamten tryptyk z ludźmi właśnie siedzącymi na ławce jest fajny, jest jakby zapowiedzią jakiegoś cyklu. Pytałem się, czy jest kontynuacja tych zdjęć. Dowiedziałem się, że tylko te trzy były wysłane tutaj na tą, na tą wystawę, ale podoba mi się. W ogóle socjologiczna fotografia zaczyna mi się coraz bardziej podobać.
Ja będę z papierosem jeszcze, jak w misiu.
Potrzebujemy okulary przyciemniane. Panie Pawle, dzień dobry. Pan, spotkaliśmy pana Pawła Miotka na tej wystawie. Panie Pawle, co pan myśli o tej fotografii, którą tutaj widzimy?
Ona nawiązuje tutaj do tradycji fotografii artystycznej z początku dziewiętnastego wieku. Eee, linie, które tutaj widzimy, eee, one łączą dwa światy. Świat doczesny i mistyczny.
A czy chciałby pan nam wskazać fotografię, która wywarła na panu wyjątkowe wrażenie?
Wszystkie fotografie naszych kolegów i koleżanek są wyjątkowe.
Witold Jankowski. Bardzo ładne zdjęcie, bardzo ciekawe. Przemysław Kot oczywiście, jak zwykle, niepodważal, niepodważalny artystycznie artysta. Proszę pana, o sprawach oczywistych się nie dyskutuje. Tutaj bardzo ładne dwa portrety. Podobają mi się te portrety. Znam te osoby z Instagrama. <laughs> Marta Lityńska. Marta Lityńska? Kto to jest? Wreszcie się coś dzieje na fotografii przyrodniczej. Nie ma czegoś takiego, że jest sam ptak albo w ogóle coś, tylko jest wreszcie, kiedy ten ptak pożera jakąś rybę. Jest w tym jakaś agresja, jest w tym jakieś... Ale w ogóle fajny moment.
Połykanie przez tych ryb, przez te ptaki nawiązuje do wczesnych e, filmów alternatywnych e, trzy X. Chodziło bardziej o głębokie gardło.
Bo połknąć takiego węgorza, właściwie tak głęboko, gardłowo.
Gardłowa sprawa.
<laughs> Gardłowa sprawa.
Stronę tutaj wszystkich, jak najbliżej. Nie mamy systemu nagłaśniającego.
A szkoda.
E, proszę Państwa, e, pierwszy wernisaż e, w tym roku. E, zaczynamy od e, sześćdziesiątej dorocznej wystawy członków Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego. Twórczość artystyczną Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego otrzymuje Przemysław Kot. Złoty medal Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego za twórczość artystyczną otrzymuje Marta Lityńska. O i... A no, czemu nie pokazaliśmy, no, srebrnego tu jest, proszę bardzo, złoto, to tak samo jest, żeby nie było wszystko, że to dla ciebie. O. Proszę Państwa, teraz pięć minut dla fotoreporterów. Jeżeli macie jakieś uwagi, to do jurorów.
Do jurorów.
Tak, jeżeli chcecie gratulować, bardzo proszę.
Napracowali się.
No i tak to, proszę Państwa, rozdali nagrody. Jest z nami Mariusz, który jest skarbnikiem L T F-u. Mariusz, jak tam twoje skarby?
O, cieniutko, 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 proszę pana.
Wszystko w porządku? Która praca ci się najbardziej podoba? Powiedz.
Moja. Jestem skromny.
Domyślam się. Widziałem, bardzo ładna, bardzo ładna.
Nie, myślę, że jury najlepsza.
A która to właściwie? A.
Ale, ale nie nagrodzona, bo po prostu nie była takiej skali.
Nie, nie, nie ma, nie ma sensu zbierać tych nagród, jak nie mam już ich tyle. Oczywiście. Bardzo się cieszę, Mariusz, przed Państwem. E, polecam, najlepszy skarbnik w L T F.
Bez pieniędzy.
Marta, gratulacje!
Och, dziękuję! Mua, mua, mua.
Jak się czujesz jako zwyciężczyni tego konkursu?
Rewelacyjnie, najlepiej na świecie.
Bardzo wyjątkowa kobieta. E, proszę.
Gratulacje.
E, i Przemysław.
Jak kot to mówi, to znaczy, że zasłużone tak.
To jest cudownie, ale Przemysław, ale twoje prace też w ogóle jest.
Rewelacja.
E,
Bardzo mocny skład, bardzo mocny skład.
ja myślę, że powinniśmy rozruszać, rozruszać ten L T F, bo od czasu, kiedy wy się pojawiliście, to wtchnęło się nowe życie.
Musi być krew pompowana, to nie ma, wiesz.
Jak to pięknie brzmi.
No właśnie.
Czekamy, czekamy na kolejne prace, Marta, i na twoje akty, które w przyszłości pokażemy światu.
Czekaj, nie przejmuj się, czekaj. Nie zawiedziemy.
Albo nie pokażemy, bo będą typowo do szuflady.
Możemy spróbować się dogadać.
Dobrze, Marta, a może dzisiaj coś z telefonu pstrykniemy? Zapraszam cię. Marta, jakbyś pokazała tatuaż, tatuaż. O, to właśnie ten, właśnie ten. Bardzo pięknie to wygląda.
Pięknie, nie?
Proszę Państwa, tak się bardzo mocno zainspirowałem tym całym wernisażem, żebym się spóźnił na wino, ale jednak udało się, udało się skosztować. Tutaj nawet najmłodsi, najmłodsi uczestnicy wystawy. Odwiedził nas, proszę Państwa, Łukasz. Łukasz, pokaż, jakie kwiaty przyniosłeś.
Ale to przecież są martwe, to nie moje kwiaty.
Pokaż, Łukasz, kwiaty, nie krępuj się. Spotkaliśmy na wernisażu twórcę jednego z lepszych plenerów dla zamkniętego wyjątkowo towarzystwa. Zapytajmy go o opinię. Łukaszu, jaka fotografia, które zdjęcia z tych obecnie tutaj emitowanych ci się najbardziej podobają?
Wiesz co, Katarzyna na pewno.
Ta, tutaj.
Tak, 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 Katarzyna. Katarzyna, zdecydowanie.
Tak. E,
Miałem okazję poznać Katarzynę. Cudo. Ekstra zdjęcie. W ogóle cudowna dziewczyna, świetna modelka.
e, fotografowałeś ją, Łukaszu? Od twojej strony?
Od której strony?
Od sznurkowej.
Od sznurkowej, tak, tak, wiązałem ją, podwieszałem ją pod koparkę bodajże.
Łukasz, o, y, Łukasz, proszę Państwa, wiąże modelki sznurkiem i wywiesza ją, je w różnych miejscach.
E, na plaży. Sznurkiem.
No wytniemy. Dobrze, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Bardzo ładnie, proszę Państwa. Zapytajmy twórczynię tych prac, co, co myślą o tym zdjęciu, które zrobiły.
Hmm. Um.
Jest fajne?
<laughs> Ja, ja już mówiłam, że dla mnie to jest podsumowanie prawie trzyletniej działalności, pracy z kobietami, tego, czemu się poświęciłam, tego, co najbardziej kocham robić. Robię to dla was i buziaczki, kocham was.
Kocham was wszystkich. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. E, proszę Państwa, jeszcze jeden autor zainspirował mnie, ponieważ chciał y, nam pokazać swoje prace. Mariusz, y, witaj na naszym kanale.
Czego? No.
Które są twoje prace? Pokaż nam, bo nie zauważyliśmy ich.
Najlepsze. Proszę pana.
Proszę pokazać. Znajdźmy, podobno, proszę Państwa, są tu gdzieś prace Mariusza N.
Grabicie sobie, kolego, grabicie sobie, grabicie. O Jezu, kolego.
No jest, proszę Państwa! Jak mogliśmy pominąć tą sztukę i plastykę?
O czym mówi kolega?
Panie Mariuszu, nie dał pan składki dla krytyka, więc krytyk się nie wypowiada. Tylko opłacone prace o, opowiadamy o nich, no. Witamy osobę, która wygrała w pewnym stopniu tą wystawę, medal dostałaś, ale nie byłaś na odebraniu tego medalu.
I duży ten medal.
Gratulujemy. Proszę.
Półwytrawne, w porządku.
Dobre?
Można brać cały wagon. Quality control.